Wybrany. Czujesz to? To jest niepokojące w twoim duchu. To nie jest zamieszanie. To jasność, która się przebija. Twoje duchowe widzenie właśnie się obudziło. Nie stopniowo, nagle. Słuchaj uważnie. Jest powód, dla którego kliknąłeś na ten film. Jest powód, dla którego wciąż tu jesteś. Niebo zorganizowało ten moment, ponieważ Bóg otwiera w tobie coś, co zostało zapieczętowane, ukryte, zamknięte. A pod koniec tej wiadomości zrozumiesz, dlaczego postrzegałeś rzeczy inaczej. Dlaczego niektórzy nagle czują się dziwnie? Bo drzwi, których kiedyś chciałeś, teraz cię odpychają. Bo jasność zalewa tam, gdzie żyło zamieszanie. To nie jest motywacja, to jest prorocze aktywowanie. Zakończymy modlitwą, która przypieczętuje ten dar nad twoim życiem i przełamie każdą zasłonę, jaką wróg rzucił na twoje postrzeganie. Ale najpierw, jeśli coś w twoim duchu się właśnie budzi, napisz dziewięćdziesiąt dziewięć w komentarzach. Niech niebo zobaczy twoją zgodę i powstanie z tą wspólnotą wybranych, kroczących w proroczym rozeznaniu, bo nigdy nie miałeś widzieć sam. To jest twój moment. Przeszedłeś przez życie z zasłoną na duchowych oczach. Nie dlatego, że Bóg pozbawił cię widzenia, ale dlatego, że wróg cię potrzebował. Ślepy, zdezorientowany, rozproszony, niezdolny do zobaczenia ich taktyk, niezdolny do rozpoznania ich pułapek. Ale ten sezon się skończył. Pokażę ci, co się stało. Czujesz rzeczy, czujesz rzeczy, zauważasz rzeczy. Rozmowę, która brzmi dziwnie, nawet jeśli słowa brzmią poprawnie. Osoba, która wyczerpuje cię nawet uśmiechem. Szansa, która na papierze wydaje się idealna, ale w twoim duchu wydaje się niewłaściwa. A ty myślałeś, że za dużo analizujesz, przesadzasz, jesteś zbyt wrażliwy. Ale oto, co właśnie ujawniło mi niebo. Nie przesadzałaś z analizą. Byłeś wnikliwy. Nie przesadzałeś. Zauważyłeś. Nie byłeś zbyt wrażliwy. Byłeś duchowo czujny, ponieważ Bóg wyostrzył twoją wizję, wytrenował rozeznanie, nauczył cię patrzeć poza powierzchnię w sferę prawdy. Efezjan sto osiemnaście głosi: I modlę się, aby oczy twojego serca zostały oświecone, tak aby poznały nadzieję, do której cię powołał. Uważnie to obserwuj. Oczy twojego serca, nie fizyczne oczy, twoje duchowe widzenie. A teraz wybrani, Bóg odpowiada na tę modlitwę o twoje życie. Zasłona się podnosi, równowaga się załamuje i zaczynasz to widzieć na serio, po raz pierwszy od dawna. Przysłów dwadzieścia dwanaście mówią: uszy słyszące i oczy widzące, że Pan stworzył ich obie. Patrz na to. Bóg uczynił twoje zmysły duchowymi.
Zaprojektował cię, byś dostrzegał poza naturalnym, widział to, co jest ukryte, słyszał to, czego nie zostało powiedziane, wiedział, co jest ukryte. A teraz aktywuję ten dar na poziomie, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Oto dlaczego to ma znaczenie. I słuchaj uważnie. Wróg działa w cieniu twojego życia, ukryci za maskami, udając swoich agentów jako sojuszników, maskując ataki jako okazję. I przez długi czas nie było tego widzieć. Wpadliście w pułapki, zaufaliście niewłaściwym ludziom, otworzyliście drzwi, które powinniście byli zapieczętować, zawieraliście umowy, których powinniście byli zrezygnować, ale to się kończy, bo drugi list do Koryntian dwieście jedenaście nas ostrzega. Nie jesteśmy nieświadomi waszych intryg. Uważaj na ten język, nie bez świadomości. Oznacza to, że musimy widzieć, wiedzieć, postrzegać. A teraz Bóg zdejmuje każdą duchową opaskę z oczu, którą wróg założył ci na oczy. Wchodzisz w okres radykalnej jasności, boskiego rozeznania, proroczej wizji. I tu zaczyna się robić potężnie. Istnieją trzy wymiary, które Bóg uwalnia nad twoim życiem. A za chwilę ujawnię trzeci wymiar, do którego większość wierzących nigdy nie ma dostępu. Ale najpierw musisz zrozumieć podstawę. Bóg daje ci zdolność rozpoznawania duchów. Nie tylko demony, duchy, motywacje stojące za słowami, intencje stojące za czynami, ofiary Rektusa, energia stojąca za atmosferami. Wchodzisz do pokoju i wiesz, bez słowa od nikogo, który duch działa. Strach, kontrola, manipulacja, duma, religia, pożądanie, czary lub pokój, radość, miłość, prawda, święta obecność. Najpierw Jan czterdzieści jeden naucza nas. Nie wierzcie wszystkim duchom, lecz testujcie duchy, by sprawdzić, czy pochodzą od Boga. Patrz na to, sprawdź duchy. Oznacza to, że masz autorytet i zdolność rozpoznawania tego, co dzieje się wokół ciebie. A teraz Bóg doskonali w tobie ten dar. Nie dasz się już zwieść łagodnym słowom. Nie będziesz już manipulowany fałszywymi pozorami. Zobaczysz przez maskę, poczujesz powód, poznasz prawdę. Zobacz, jak to się objawia w praktyce. Ktoś powie słowa brzmiące duchowo, ale twój duch się wycofa. Poczujesz niezgodę, fałszywe namaszczenie, mieszankę. A tam, gdzie kiedyś ignorowałeś to uczucie, by zachować spokój, teraz go uhonorujesz. Będziesz się chronić, będziesz strzec swoich bram, ponieważ Bóg uczy, że rozeznanie nie jest podejrzane. To ochrona, to nie jest osąd, to mądrość, ale oto klucz, który wszystko odblokowuje. Ten dar wymaga wrażliwości.
Nie można chodzić w duchowym rozeznaniu, żyjąc w duchowym zaangażowaniu. Nie możesz jej wyraźnie dostrzec, gdy zajmujesz się nieczystymi rzeczami. Czystość wyostrza wzrok. Świętość podnosi rozeznanie. Drugie Tymoteusza dwa dwadzieścia jeden mówi: ci, którzy się oczyszczają, będą narzędziami do specjalnych celów, uświęconymi, użytecznymi dla nauczyciela. Patrz na to. Uczynione świętymi, użytecznymi. Te dwie rzeczy są ze sobą powiązane. Ich konsekracja decyduje o ich postrzeganiu. Teraz potrzebuję, żebyś coś zrobił. Zapytaj Ducha Świętego, gdzie pozwoliłem na zobowiązanie? Gdzie otworzyłam drzwi do zamieszania? Co konsumowałem w mediach, muzyce, relacjach, treściach? Co tłumi moje duchowe zmysły? Więc słuchaj tego, co ujawni. Szybko, jeśli to cię szybko zabierze. Pokutuj, jeśli cię potępi. Zerwij kontakt, jeśli ci każe. Bo czystość otwiera proroczą wizję. Bóg nie daje ci tylko rozeznania, daje ci wizję, zdolność przewidzenia tego, co nadchodzi, zanim to nadejdzie. Poczuj zmiany, zanim się ujawnią. Rozpoznawaj wzorce, zanim się powtórzą. Zgłaszaj zadania, zanim zostaną aktywowane. To nie jest zgadywanie. To jest świadomość prorocza i jest biblijna. Amos trzydzieści siedem głosi: z pewnością suwerenny Pan nic nie robi, nie ujawniając swojego planu swoim sługom, prorokom. Patrz na to. Bóg objawia, nie ukrywa swoich planów przed swoim ludem. Pokazuje im, przygotowuje je, ostrzega ich. A teraz, wybrani, Bóg zasłania twoją przyszłość. Zaczynasz przewidywać przyszłość. Nie z lęku, lecz z jasnością. Nie ze strachu, lecz z wiarą. Oto, co to oznacza. Będziesz śnić o snach, które przynoszą naukę. Pojawią się nagłe wrażenia, które będą przypominać pobrania. Poczujesz niebezpieczeństwo, zanim nadejdzie. Zauważysz przełom, zanim się ujawni. I nie będziesz już odrzucać tych momentów jako przypadek czy wyobraźnię. Będziesz ich czcić, pisać w dzienniku, modlić się za nich, bo Bóg przemawia do ciebie w sposób, którego naturalny umysł nie zrozumie. Hiob trzydzieści trzy, czternaście, piętnaście ujawnia, bo Bóg przemawia teraz w jeden sposób, teraz w inny, choć nikt tego nie dostrzega, we śnie, w wizji nocy, gdy głęboki sen spada na ludzi śpiących w łóżkach. Patrz na to, Bóg przemawia, komunikuje się, ujawnia. A teraz zwiększa swoją zdolność do odbierania swojego głosu. Nie tylko w modlitwie, ale także w snach, wizjach, nagłych wrażeniach, świętych szeptach.
Ale oto jest warunek i to jest fundamentalne. Musisz opiekować się tym darem z pokorą. Prorocza wizja nie służy tylko do upiększania. To dla służby. To nie po to, by cię wywyższać. To ma na celu budowanie innych. Nie chodzi o kontrolę nad wynikami. Chodzi o zgodność z wolą nieba. Przysłów dwadzieścia dziewięć, osiemnaście mówi: gdzie nie ma wizji, ludzie giną. Twoja wizja nie jest tylko dla ciebie. Jest dla ludzi, których Bóg wyznaczył na twoje życie. Używaj go, by prowadzić, chronić, zachęcać, ostrzegać, budować. Więc teraz zacznij zwracać uwagę. Kiedy obudzisz się ze snu, zapisz to od razu. Gdy poczujesz coś w swoim duchu, zatrzymaj się i pomódl. Kiedy Bóg pokazuje ci coś o kimś, zapytaj Go, co mam z tym zrobić? Czy mam się modlić? Czy mam mówić? Czy mam nadzieję? An. Bo prorocza wizja bez mądrości prowadzi do chaosu, ale prorocza wizja z pokorą prowadzi do postępu. A teraz ten wymiar, do którego większość wierzących nigdy nie dociera. I wtedy wszystko się zmienia. Nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich wokół. Bóg daje ci zdolność widzieć ludzi tak, jak widzi ich niebo. Nie tak, jak wyglądają, ale tak, jak są zaprojektowane. Nie w ich kruchości, lecz w potencjale, nie w porażce, lecz w ich powołaniu. To jest scena, do której wszedł Jezus. Gdy spojrzał na Petera, nie zobaczył rybaka. Zobaczył kamień. Gdy spojrzał na kobietę przy studni, nie widział grzesznika. Zobaczył wyznawcę. Gdy spojrzał na Zakiusa, nie widział złodzieja. Zobaczył poszukiwacza. A teraz Bóg trenuje twoje oczy, by widziały w ten sam sposób. Spójrz poza występ na cel, by zobaczyć poza ból, na obietnicę. Pierwszy Samuel sto sześćdziesiąt siedem mówi: Pan nie patrzy na to, co ludzie obserwują. Ludzie patrzą na wygląd zewnętrzny, ale Pan patrzy na serce. Patrz na to. Pan patrzy na serce, a teraz uczy ciebie tego samego. Nie oceniać po tym, co widzisz na powierzchni, ale dostrzegać to, co kryje się pod spodem. Zobaczyć złoto w ziemi, skarb w rozbitej naczyniu, króla w pasterzu. Oto dlaczego to ma znaczenie. Spotkasz ludzi, którzy wyglądają jak wrogowie, ale w rzeczywistości są misjami. Znajdziesz ludzi, którzy wydają się zagubieni, ale faktycznie są gotowi na randkę. Zobaczysz przerwę, którą niebo przygotowuje się do przywrócenia. I zamiast ich odrzucać, odrzucać czy unikać, zobaczysz je przez pryzmat nieba. Będziesz mówić o życiu, będziesz przepowiadać przeznaczenie. Będziesz wzywać to, co Bóg w nich umieścił.
Ale oto jego siła. Kiedy widzisz ludzi tak, jak widzi ich Bóg, stajesz się katalizatorem ich rozwoju. Jego słowa mają wagę. Twoje modlitwy zmieniają otoczenie. Twoja aktywna obecność wzywa, ponieważ nie działasz już w naturalnej percepcji. Działasz na podstawie boskiego objawienia i to zmienia wszystko. Pokażę ci obraz tego, co zaraz się wydarzy. Wejdziesz do przestrzeni, gdzie inni widzą chaos, ale zobaczysz też szansę. Tam, gdzie inni widzą odrzucenie, ty zobaczysz przekierowania. Tam, gdzie inni widzą opóźnienie, ty zobaczysz boski timing. Tam, gdzie inni widzą przeszkody, ty zobaczysz zadania, bo otworzyłeś oczy. Jego wizja była wyrównana, a teraz idziesz z perspektywą nieba. Izajasz sto trzynaście mówi o Mesjaszu. Nie będzie sądził po tym, co widzi oczami, ani nie zdecyduje po tym, co słyszy uszami. Patrz na to. Nie po tym, co widzi, nie po tym, co słyszy, lecz po tym, co wie w duchu. To jest poziom, który Bóg ci przyprowadza. To nie jest powierzchowne spojrzenie, lecz percepcja na poziomie duchowym. A kiedy wchodzisz w ten wymiar, stajesz się niepowstrzymany, niewzruszony, niewzruszony. No to ruszajmy, bo choć teraźniejszość jest bezpieczna, jest wróg, który chce cię przekonać do czegoś innego. Musisz pokazać jego taktyki, żebyś je rozpoznał i postawił na swoim. Toczy się duchowa walka o jego wizję. Bo wróg wie, że wierzący z jasną wizją jest niebezpieczny. Rozważny wierzący jest nietykalny. Wierzący, który widzi oczami nieba, jest zagrożeniem dla całej demonicznej misji. Oto prawda, której większość ludzi nie zdaje sobie sprawy. Wróg nie walczy z duchowo ślepymi ludźmi. Walczy z finansowanymi, skupionymi, rozważnymi wierzącymi z proroczą jasnością. To ty. A jego główną bronią przeciwko celowaniu jest zamieszanie. Będzie bombardował cię hałasem, przytłaczał informacjami, rozpraszał emocjami, zalewał opiniami. Wszystko to po to, by zamazać ci wzrok, rozróżniać rozsądek, sprawić, że zaczniesz wątpić w to, co Bóg ci pokazał. Ale Efezjan sześć dwanaście przypomina nam, bo nasza walka nie toczy się z ciałem i krwią, lecz z władcami, z władzami, z mocami tego mrocznego świata i z duchowymi siłami zła w niebiańskich sferach. Uważnie to obserwuj. Ich walka nie jest naturalna, to duchowe. A to oznacza, że twoja broń powinna być duchowa, nielogiczna, nierozumowa, lecz autorytet Słowa Bożego i moc Ducha Świętego. Teraz chcę, żebyś coś zrobił. Powiedz ze mną na głos. Potępiam każdego ducha zamieszania, zniekształceń i ślepoty.
Łamię umowę ze strachem, wątpliwością i wątpliwościami. Trzymam misję wroga, by zaciemnić mój wzrok i otępić rozeznanie. I tracę niebiańską jasność, mądrość i proroczą wizję mojego życia w imię Jezusa. Powiedziałeś? Dobry, bo gdy mówisz z autorytetem, niebo się porusza, a piekło drży. Jego słowa nie są puste, mają znaczenie w sferze duchowej. Przysłów osiemnaście dwadzieścia jeden mówią: język ma moc życia i śmierci. Więc przestań gadać zamieszanie, przestań się rozkazywać i nie widzę dobrze, nie wiem co robić, jestem tak zagubiony. An. Te słowa to zgoda z planem wroga. Zamiast tego zacznij deklarować: moja wizja jest jasna, moje rozeznanie jest ostre. Widzę to, co niebo. Wiem, co Bóg wie. Chodzę z proroczą jasnością. Opowiadaj o swojej wizji w życiu. Mów prawdę, a nie swoją percepcję. A teraz oto, co zaraz się wydarzy i musisz się na to przygotować. Bóg zaraz potwierdzi to, co w tobie otworzył. Za dni, nie tygodnie, nie miesiące, zobaczysz dowody tej nowej wizji. Ktoś ujawni twoją prawdziwą naturę i zrozumiesz, że zdałeś sobie sprawę z niej tygodnie temu. Drzwi się zamkną i zrozumiesz, dlaczego twój duch się opierał. Sen się spełni i rozpoznasz je jako boskie pouczenie. Pojawi się okazja i będziesz pewien, że to od Boga. Dlaczego? Bo Izajasz sześćdziesiąt dwadzieścia dwa mówi: ja jestem Panem. W twoim czasie zrobię to szybko. Zauważ ten wzór. Bóg nie działa zgodnie ze swoim harmonogramem. Porusza się w czasie, a jego timing zawsze jest idealny. To, o co się modliłeś, jasność, rozeznanie, prorocze widzenie, nie jest opóźnione. Jest już wydawana, a potwierdzenie nadchodzi nagle, niezaprzeczalnie, nie do pomylenia. Ale oto warunek. Musisz być gotów działać na podstawie tego, co widzisz, bo wizja bez posłuszeństwa jest zmarnowana na życie. Wizja bez działania jest bez znaczenia. Bóg nie otwiera twoich oczu, byś mógł stać w miejscu. Otwiera się tak, byś mógł poruszać się z pewnością siebie, chodzić z autorytetem, dokładnie rozróżniać i dopasowywać swoje kroki do Jego doskonałej woli. Teraz przedstawię Ci praktyczny plan aktywacji. To nie są sugestie, to są instrukcje. A jeśli za nimi pójdziesz, zobaczysz, jak dar oczu nieba objawia się w namacalny, niezaprzeczalny sposób. Po pierwsze, poświęć dziś swoją wizję Bogu. Módl się nad swoimi fizycznymi oczami i duchowym wzrokiem. Proś Boga, by oczyścił to, co dopuściłeś do środka. Poświęć swoją wiedzę celowi Królestwa, a nie doczesnej ciekawości. Po drugie, nawracaj się za wszelkie duchowe zobowiązania. Proś Ducha Świętego.
Czy nakarmiłem swoje oczy rzeczami, które stępiły moją rozeznawczość? Czy konsumowałem treści, które zaciemniały moją jasność? Potem pokutuj i przestaw się ustawiać. Numer trzy. dwudziestoczterogodzinne poście od mediów. Brak mediów społecznościowych. Brak wiadomości. Brak rozrywki. Wykorzystaj ten czas, by oczyścić hałas i wyostrzyć swoje duchowe zmysły. Pozwól, by cisza zmieniła twoją percepcję. Po czwarte, zapisz w dzienniku to, co widzisz. Każdy sen, każde wrażenie, każda nagła chwila świadomości. Pisz. Datuj to. Módlcie się o to, bo prorocza wizja rośnie, gdy się nią opiekuje. Po piąte, codziennie wyrażaj swoją wizję. Zapisz pięć wyznań wiary i wypowiadaj je każdego ranka. Na przykład mam otwarte oczy. Moje rozeznanie jest ostre. Widzę to, co niebo. Widzę to, czego inni nie dostrzegają. Chodzę z proroczą jasnością. Numer sześć. Zabezpieczcie bramy. Twoje oczy są bramami. Twoje uszy to bramy. Twoje usta to brama. To, co pozwalasz sobie wejść, decyduje o tym, co możesz postrzegać. Chroń ich. Poświęć ich. Namaszcz ich olejem, jeśli duch prowadzi. Po siódme, studiuj Pismo Święte na temat duchowej wizji w tym tygodniu. Przeczytaj Efezjan sto osiemnaście, Przysłów dwadzieścia, dwanaście, druga list do Koryntian cztery, osiemnaście, Mateusza trzynaście, szesnaście oraz Psalm sto dziewiętnaście, osiemnaście. Niech Słowo Boże odnowi Twoje rozumienie wizji. Numer osiem. Testuj wszystkie duchy. Kiedy czujesz, że coś jest nie tak, nie ignoruj tego. Modlić się. Zapytaj Boga, a co rozpoznaję? To od Ciebie, ode mnie czy od wroga? Ons. Potem czekaj na Jego odpowiedź. Po dziewiąte, poproś Boga o osobę, która spojrzy Jego oczami w tym tygodniu. Więc módlcie się za nich. Życie przemawia nad nimi. Potencjał do przepowiedni. Pozwól, by Twoja wizja stała się narzędziem ich rozwoju. Po dziesiąte, z góry dziękuję Bogu za bierzmowanie. Nie czekaj, żeby to zobaczyć, żeby uwierzyć. Uwierz teraz. Opowiedz, dziękuję Ci, Panie, że moja wizja jest jasna. Dziękuję, widzę oczami nieba. Dziękuję, że zasłona została zdjęta. Wiara aktywuje to, co wątpliwości opóźniają. Teraz czas się ogłosić. Chcę, żebyś wypowiedział te słowa na głos. Pozwól, by Twój głos poruszał atmosferą. Pozwól, by Twoja wiara aktywowała to, co niebo już zapieczętowało. No i proszę, oświadczam, że oczy mojego rozumienia są oświecone. Widzę wyraźnie. Widzę to dokładnie.
Głęboko to rozumiem. Efezjan jeden osiemnaście. Nie jestem ślepy, nie jestem zdezorientowany, nie mylę się. Chodzę w proroczej jasności i boskiej mądrości. Przysłów dwadzieścia dwanaście. Wyrzekam się wszelkich duchów zamieszania, zniekształceń i duchowej ślepoty. Łamię umowę z wątpliwościami i wątpliwościami. Mam wyraźny wzrok. Drugi list do Koryntian cztery osiemnaście. Otrzymuję dar duchowego rozeznania. Wiem, kiedy coś pochodzi ode mnie lub od wroga. Przetestowałem wszystkie duchy. Pierwszego Jana cztery jeden. Ogłaszam, że widzę ludzi tak, jak widzi ich niebo. Mówię o życiu. Przepowiadam przeznaczenie. Przywołuję potencjał. Pierwszy. Samuela szesnaście siedem. Przyjmuję rolę jasnowidza, strażnika, proroczego głosu. Nie będę milczeć, gdy Bóg mi coś pokaże. Będę mówił odważnie. Ezechiel trzy, jeden, siedemnaście. Upominam misję wroga, która zaciemnia mi wzrok. To, co niebo otworzyło, piekło nie może zamknąć. Moja wizja jest pewna. Objawienie trzy osiem. Ogłaszam, że łaska Boga otacza mnie niczym tarcza. Moja percepcja jest chroniona. Moje rozeznanie jest powściągliwe. Chodzę w prawdzie. Psalm pięć dwanaście. Otrzymuję sny, wizje i prorocze wrażenia. Będę się Tobą opiekował z pokorą. Będę ich szanować posłuszeństwem. Hiob trzydzieści trzy, czternaście, piętnaście. Decyduję, że nie będę chodził wzrokiem, lecz wiarą. A gdy Bóg da mi duchowy wzrok, będę w nim chodził z pewnością siebie. Drugi list do Koryntian pięć siedem. Deklaruję, że widzę to, czego inni nie dostrzegają. Wiem, co jest ukryte. Wiem, co jest ukryte. Jestem czujny. Jestem obudzony. Wiem. Przysłów dwadzieścia dziewięć, osiemnaście. Wyrzekam się strachu przed tym, co widzę. Nie dam się zastraszyć tej rewelacji. Nie odstąpię od prawdy. Stoję niewzruszona. Drugie Tymoteusza siedemnaście. Zjednożniam się z boską wizją. Cokolwiek Bóg mi pokaże, zadziałam. Cokolwiek ujawni, zajmę się tym. Cokolwiek powie, ja słucham. Habakuk dwa, dwa, trzy. Oświadczam, że moja wizja nie jest tylko dla mnie. Jest dla ciała Chrystusa. To dla Królestwa. To dla zagubionych. Użyję go do służby. Pierwszy Koryntian dwanaście siedem. Otrzymuję nadprzyrodzone percepcje. Moje rozumienie się poszerza. Moja mądrość rośnie. Moja jasność jest niezachwiana. Jakub piętnaście. Odwołuję każdą demoniczną misję wbrew mojemu postrzeganiu. Żadna broń stworzona przeciwko mojej wizji nie odniesie sukcesu. Chodzę z proroczym autorytetem.
Izajasza pięćdziesiąt cztery, siedemnaście. Ogłaszam, że widzę oczami nieba, postrzegam całym sercem nieba, rozróżniam umysłem nieba. Jestem zgodny z boską perspektywą. Kolosan trzy, dwa. Nie jestem zdezorientowany. Nie mylę się. Nie jestem ślepy. Widzę wyraźnie. Wiem to głęboko. Chodzę z pewnością siebie w potężnym imieniu Jezusa. Psalm sto dziewiętnaście, osiemnaście. Amen. Teraz przypieczętujmy to słowo modlitwą. Ojcze Abba, w niezrównanym i potężnym imię Jezusa stajemy przed Twoim tronem z wdzięcznymi sercami i oczekującą wiarą. Dziękujemy Ci, Panie, że jesteś Bogiem, który otwiera oczy, Bogiem, który zdejmuje zasłony, Bogiem, który daje wzrok ślepym i jasność zdezorientowanym. A dziś stoimy mocno w Jego obietnicach, wiedząc, że Jego słowo nie wróci puste. Ojcze, dziękujemy Ci za to słowo. Dziękujemy nie tylko za informację, ale także za aktywację. Nawet gdy słuchamy, pracujesz, zmieniasz, otwierasz, wyzwalasz, a my przyjęliśmy to przez wiarę. Panie, prosimy Cię teraz, abyś zerwał każdy łańcuch duchowej ślepoty nad życiem tych, którzy słuchają. Odrzucamy ducha zamieszania, łączymy misję wroga z niejasnym widzeniem i nieprzejrzystym rozeznaniem. I straciliśmy ich jasność, mądrość i proroczy wgląd w ich życie teraz w imię Jezusa. Duchu Święty, objaw każdemu człowiekowi, co trzeba oczyścić. Pokaż, gdzie mianowanie się przeniknęło. Daj im odwagę, by się poświęcili. Daj im mądrość, by strzec Twoich bram. I daj im wiarę, by przyjęli to, co otworzyliście. Modliliśmy się o bierzmowanie za kilka dni. Niech pojawią się namacalne dowody na tę nową wizję. Otwórz im oczy, by zobaczyć to, co Ty widzisz. Wyostrz ich rozeznanie, by zauważyć to, co Ty postrzegasz. I daj im odwagę, by zareagować na to, co ujawnisz. Ojcze, łączymy każdy duch strachu i zastraszania. Odwołujemy każde kłamstwo, które mówi, że sobie wyobrażasz. Przesadzasz. Jesteś zbyt wrażliwy i oświadczamy, że są rozeznani, postrzegają i widzą oczami nieba. Niech ich wizja stanie się narzędziem rozwoju. Niech ich rozeznanie chroni ich przed pułapkami. Niech ich wizja służy ciału Chrystusa. I niech każde objawienie odnosi się do Ciebie. Pieczętujemy tę modlitwę na autorytecie imienia ponad wszelkie imiona. Jezus Chrystus, nasz Pan, nasz Zbawiciel i nasz Król. Ogłaszamy, że to załatwione. Ogłaszamy, że jest uwolniony. Ogłaszamy, że jest to objawione. Z góry dziękujemy za to, co zamierzacie zrobić w imię potężnego Jezusa. Amen. Wybrany.
Jeśli to słowo rezonowało w twoim duchu, jeśli poczułeś ciężar nieba, jeśli wiesz, że to przesłanie było skierowane do ciebie, zrób coś teraz. Napisz o raju w komentarzach. Niech to będzie twoje publiczne oświadczenie. Niech to będzie twoja zgoda z planem nieba. Niech to będzie twoją aktywacją daru. I idź naprzód z tą wspólnotą wybranych, którzy widzą, rozróżniają i poruszają się oczami nieba, bo razem oświetlamy to, co ciemność próbowała ukryć. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto modlił się o jasność, z kimś, kto prosił o rozeznanie, z kimś, kto musi wiedzieć, że zasłona się podnosi. Bo to słowo nie jest tylko dla ciebie, jest też dla nich. Do następnego razu. Idź odważnie, widz jasno i pamiętaj. Teraz widzisz oczami nieba.